Mówi się, że sukces ma wielu ojców, no a porażka jest sierotą. Kiedy źle się dzieje w państwie, no to, że tak powiem, nikt nie chce się do tego przyznać. Każdy zwala z siebie winę, najlepiej na kogoś innego. Mamy taką sytuację też w dziejach Izraela. Jeden z najbardziej grzesznych królów, król Achab, szczególnie przez jego żonę Jezebel, ogromny grzech zaczął się panoszyć w Izraelu, grzech bałwochwalstwa, oddawanie czci przeróżnym fałszywym bożkom, budowanie świątynek, ofiary nawet z dzieci i tak dalej. No i Bóg zesłał kilka lat suszy na to państwo. Naprawdę źle się dzieje, tam już nawet król nie ma żywności dla swoich koni. I oczywiście no, to prorok Boży Eliasz zapowiedział to. No to czyja to wina? O właśnie, kiedy Achab po tych kilku latach suszy spotyka wreszcie Eliasza, którego bardzo chciał zabić, król mówi do proroka: czy to ty jesteś sprawcą nieszczęść w Izraelu? Oczywiście wina proroka, który zapowiedział, co będzie, kiedy król i cały naród nie usłuchają Boga. Na to odpowiedział prorok: nie ja sprowadziłem nieszczęście na Izraela, lecz ty i ród twojego ojca przez to, że zaniedbaliście przykazania Pana, a ty poszedłeś za Baalami, czyli za fałszywymi bogami. Zawsze, kiedy jest źle, ludzie będą szukać winnych, zwalać winę na innych, rzadko mówić prawdę czy patrzeć w swoje serce i na swoje winy. Odpowiedź. Kiedy źle się dzieje w państwie, jest to dowód, że władze tego państwa i spora część narodu popierająca tę władzę nie słuchają Boga, nie pełnią Jego woli i odrzucają Jego sprawiedliwość. Wtedy źle się dzieje zarówno w państwie żydowskim, jak i w państwie duńskim, także i w państwie naszym, polskim.